Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wchodzi w życie nowelizacja prawa budowlanego, y, która umożliwiać będzie budowę domu jednorodzinnego bez pozwolenia na budowę. Zmiana ta dotyczy inwestorów, którzy chcą wybudować dom na własny użytek. Zmiana dotyczyć będzie wszystkich budynków bez względu na powierzchnię zabudowy. Obecnie możliwe jest wybudowanie domu o powierzchni do siedemdziesięciu metrów kwadratowych bez pozwolenia na budowę. Po nowym roku, y, będzie dotyczyło to wszystkich budynków, y, i nie będzie ograniczenia zwią-, związanego z powierzchnią zabudowy. Jedyne ograniczenie, y, będzie dotyczyło wysokości, y, budynku. Y, nie można przekroczyć dwóch kondygnacji. Budowa domu o powierzchni zabudowy powyżej siedemdziesięciu metrów kwadratowych procedowana będzie drogą zgłoszenia, które należy złożyć w urzędzie. Zgłoszenia mają być realizowane na podstawie projektu budowlanego z koniecznością zatrudnienia kierownika budowy. Zmianie mają ulec również procedury związane z zakończeniem budowy oraz oddaniem budynku do użytkowania. Pozwolenie na użytkowanie ma być wymagane jedynie, gdy przystąpienie do użytkowania nastąpi, y, przed zakończeniem wszystkich prac budowlanych lub inwestor wystąpi do urzędu o, y, decyzję, mm, o pozwoleniu na użytkowanie obiektu. W pozostałych przypadkach wymagane byłoby zawiadomienie o zakończeniu budowy.
Oddanie budynku do użytkowania następować miałoby w momencie, gdy kierownik budowy złoży zawiadomienie o zakończeniu budowy. Przed przystąpieniem do użytkowania konieczne będzie dołączenie do dokumentacji budowy następujących dokumentów: projektu technicznego, protokoły badań i sprawdzeń przyłączy i instalacji w budynku, inwentaryzację geodezyjną powykonawczą, informacje o zgodności zrealizowanego budynku domu na działce zgodnie z projektem zagospodarowania terenu oraz w celu weryfikacji zgodności realizacji z projektem budowlanym dokumentacja fotograficzna przygotowana i zrobiona przez kierownika budowy.